Cześć, jestem leworęczna i chciałam nauczyć się robić na szydełku. Zaczniemy od łańcuszka. Wybrałam taką grubszą wełnę, żeby było łatwiej. Szydełko rozmiar 7, żeby dużo lepiej było widać, jak to wszystko jest zrobione. Tutaj wybrałam taką wełnę NAKO Spaghetti i jeżeli chciałabyś kupić sobie taką, to właśnie tutaj jest oznaczenie na szydełko 6, czyli że ta włóczka najlepiej będzie wyglądać, jeżeli użyjemy szydełku numer 6, nie będzie wtedy żadnych takich dziur widocznych i powinno nam się najlepiej robić na szydełku 6, ale można też na drutach 7-8, więc one są troszeczkę grubsze, co znaczy, że nie będzie źle, jeżeli użyjemy grubsze, plus no to wszystko od nas zależy, jak robimy. Więc jeżeli byś chciała sobie taką na początek kupić do ćwiczeń, no to jak najbardziej tą polecam. Dobra, zacznijmy od łańcuszka. To jest najprostsza forma. Zawinęłam dwa razy na dwóch palcach prawej ręki włóczkę. Pod pierwszy wchodzę i biorę drugi i mamy. Zaciągamy lekko. Drugi palec nad drugi, pod trzecim i nad czwarty. I nabieram włóczkę i przeciągam. Nabieram, przeciągam. Mam już dwa oczka łańcuszka. I tak możemy ćwiczyć właśnie sobie oczka łańcuszka. Tak wygląda nasz łańcuszek. I sobie ćwiczymy i możemy potem dojść do wprawy. Ja trzymam w taki sposób szydełko, to nie znaczy, że to jest najlepszy sposób, to jest mój sposób. Możecie złapać jak chcecie, byleby Wam było wygodniej, żebyście byli w stanie to zrobić. Tu już mam końcówkę włóczki i mogę przeciągnąć do końca i tak zakończyć mój łańcuszek.
Mogę też zamknąć w kółko łańcuszek i mieć na przykład bransoletkę. Wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, przeciągam nitkę przez obie dziurki i mamy zamknięte. Tu możemy związać te dwa końce, żeby na pewno nam się nic nie pootwierało. I mamy bransoletkę. Dzięki, że oglądałaś.